Bosch i Finish.
Dziadek nasz uwielbiał psoty, bo figle w głowie ma, kto malcem jest. A kto na wsi był, dawno wie już o tym, że nie ma to jak spokojna wieś. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Wiejskie harce i zabawa, dziadkowych wspomnień słodki czas. Prawie jak w bajce, czy to sen, czy jawa. Gdy prosiakiem był dziadek nasz. Kto słuchać chce dziwnych opowieści, niech razem z nami wyrusza tam. Na wszystko to, co w głowie się nie mieści, Duduś ma jak co dnia własny plan. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Nie ma to jak wieś i lata młode, gdy wszystko było jak cudowny film. Ruszaj, gdy chcesz po nową przygodę. Dziadek nasz cofa czas, a my z nim.
O Rety, Psoty Dudusia Wesołka. O łososiu, który wszystko wiedział.
To prawda, powiedział mi.
Niemożliwe, nie wierzę.
No to się spytaj, aha, spytaj.
Ty spytaj.
O co chodzi, maluchy? Zachowujecie się jak rozgdakane kurczaki.
Dziadku, widziałeś elfa?
O, Zysio mi nie wierzy.
Poznałeś elfa czy nie?
Oczywiście, że tak.
Wcale nie.
A poznał.
Nieprawda.
Prawda.
No cóż, <clears throat> osobiście nie poznałem żadnego elfa.
Zyk, zyk, zyk.
Ale byłem zaprzyjaźniony z łososiem, który wszystko wiedział.
Z łososiem?
Wszystko wiedział.
Tak, kochani, elfy nie są jedynymi czarodziejskimi istotami w Irlandii. Jest także ta niesamowita ryba. I kiedyś, jak byłem prosiaczkiem i mieszkałem na rodzinnej farmie, to właśnie...
Przepraszam, tato. Niczego im nie opowiadaj, dopóki nie posprzątają pokoju.
Już.
Już?
To dobrze. O czym to ja... Ach tak, już pamiętam. Wszystko zaczęło się pięknego piątkowego popołudnia. To najlepszy dzień w tygodniu, prawda, Mikuś? No jasne. I właśnie tego dnia dowiedziałem się, że w poniedziałek z samego rana będzie w szkole ważna klasówka. Ale przede mną była sobota i niedziela. Na razie mogłem w ogóle nie myśleć o poniedziałku. Razem z przyjaciółmi poszliśmy prosto na naszą ulubioną górkę.
Księżycowy potwór zaatakował naszą stację kosmiczną.
Zaczynamy odliczanie!
3, 2, 1! Do boju!
Hurra! Hurra, hurra, hurra! To było świetne!
Tak, zjedźmy znowu.
Nie, nie, później! Teraz moja kolej! Hej, czego chcesz?
Duduś, możecie mi oddać wózek? Chcę z Lalą iść na spacer.
Ależ Melu, to nie jest zwykły wózek. No spójrz, tym chcesz wozić lalkę. To rakieta Dziki Tygrys.
Moja Lala chce iść na spacer.
Ale nie może iść na spacer w rakiecie, zagubi się w przestrzeni kosmicznej.
Duduś! Mela! Kolacja na stole!
Idę, mamo!
Kolacja. O, to ja też już pójdę do domu.
O, Ferdku, zostań jeszcze.
Ja też muszę iść.
A to spotkajmy się jutro.
Oj, chyba nie, Dudusiu. Na przykład ja będę się uczyć do klasówki, tak?
Co? Nie żartuj.
Zapomniałeś, że pan nauczyciel ma dać cukierki za dobre stopnie?
Tak, to prawda. Ja też się chyba jutro troszeczkę pouczę.
O, daj spokój, Ferdku, przecież jutro sobota. Zawsze bawisz się w sobotę. Klasówka jest w poniedziałek.
Chwileczkę, dziadku.
Miało być o uczonej rybie.
Tak, gdzie ten łosoś, który wszystko wiedział?
<laughs> O nie, jesteście tak niecierpliwi, że teraz będziecie mnie popędzać, a nic z tego.
Przepraszam, dziadku.
Opowiadaj, co było dalej?
Posłuchajcie, co to ja mówiłem? Aha, już wiem. Następnego dnia było mi trochę smutno, bo nie miałem się z kim bawić. W ten piękny sobotni poranek wszyscy moi przyjaciele się uczyli, więc i ja postanowiłem, że się trochę pouczę. No ale jakoś w ogóle nie mogłem się skupić.
O, Rety, udał mi się.
Masz bardzo interesującą metodę uczenia się.
A już skończyłem. Po prostu zrobię krótką przerwę. Już mi się mózg gotuje od tej nauki.
Dudusiu, jeśli chce się mieć dobre stopnie, trzeba się uczyć. Niestety, nie ma na to innego sposobu. Chyba że złapałbyś uczonego łososia.
Uczonego łososia? Oczywiście! Złowię tę rybę. Łososia, który wszystko wie o wszystkim. I nigdy nie będę się musiał uczyć. Och.
O rety, <laughs> o rety, rety, rety. Co za pasza, co za pasza! Jaka soczysta, jaka zielona, jaka pożywna. <laughs> O, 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 o. Tu czytam, tu czytam. <laughs> Jestem głodny jak nie wiem co, to niebezpieczne dla zdrowia. Hej, Florka! Ktoś kiedyś mówił, że trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie płotu. I wiesz co? On miał rację. Tam jest przepyszna, nietknięta trawa. Słuchajcie bardzo uważnie. Skocz, murek, jedz. Trawa. Patrzcie na mnie, owce. Tada! Dalej, owce! Proszę za mną. I raz, i dwa. A teraz śruba. Odskok. Wszyscy za mną. Ej wy, co się z wami dzieje?
O, Duduś!
O, uczyłeś się do klasówki na poniedziałek?
No tak, wszyściutko mam już w głowie. Pójdzie mi ta klasówka jak po maśle.
<laughs> Wspaniale, Ferdku, miło słyszeć.
Spytaj mnie o coś, zadaj jakiekolwiek pytanie. Założę się, że znam odpowiedź.
A ja założę się, że odpowiem na wszystko bez czytania tej książki, ani żadnej innej.
O, no dobrze, zgoda. Jaka jest stolica?
Zwariowałeś, teraz jeszcze nic nie wiem, ale ci odpowiem, jak tylko złowimy łososia, który wszystko wie.
O, to są takie łososie?
Dawno, dawno temu w przejrzystych wodach jeziora Derg żył sobie łosoś. Nad wodą jeziora zwisały gałęzie rosnącego tuż przy brzegu orzecha laskowego, a nie było to takie całkiem zwyczajne drzewko. W środku jednego z orzechów była wiedza całego świata. Pewnego dnia ten orzech wpadł do wody.
I traf chciał, że łosoś go połknął. I tak posiadł wiedzę uczonych z całego świata. Wie absolutnie wszystko.
O rety.
No więc, jeśli złowimy, to cudeńko. Ale nie, sam to zrobię. Jesteś zajęty.
Nie, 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 nie jestem. Ja ci pomogę, pomogę ci go znaleźć.
No to na co czekamy? Poszukajmy czarów!
Ach, ryba, która wszystko wie. Ależ ona ma mózg. Ta ryba musi mieć wielki łeb. I rozgryza orzechy wielkimi zębami. Rety, jeśli zwykła ryba tak zmądrzała po zjedzeniu jednego orzecha, to pomyślcie, co będzie z owcami. Orzeszki! Przyniosłem wam orzeszki, świeżo prażone orzeszki wiedzy. Hej, owieczko, nie grzeszysz wiedzą, bo mądrzy dużo orzeszków jedzą. Bądźcie najmądrzejsze na farmie. Odkryjcie sekrety wszechświata. Nauczcie się chociaż prowadzić traktor. Błagam i proszę, pod nos przynoszę. Niestety, to baranie kotlety.
Ferdku, tu jest!
Niesamowite!
Ojej.
Łosoś, który wszystko wie.
Który wszystko wie.
Ojej, ojej, ojej. I jak w takich warunkach można się uczyć, kiedy wy tak hałasujecie?
Tasiu, Duduś i ja łowimy uczonego łososia.
Co? <laughs> Duduś znowu naopowiadał ci jakichś bajek. <laughs> Uczony łosoś też coś.
Nie, Tasiu, słuchaj. Łosoś, który wszystko wie, jest najmądrzejszą rybą w całej Irlandii.
Wy w to wierzycie. Dobrze, jeśli są aż takie mądre, to dlaczego dają się złapać i ugotować na kolację?
Dudusiu, jeśli łososie są mądre, to dlaczego dają się...
Nie dziwię się, Tasiu, że cię to śmieszy. To brzmi głupio. Ale to nie jest zwyczajny łosoś. To czarodziejski łosoś.
A, jest czarodziejski.
Aha, jeśli jest czarodziejski, to jak go złowicie? Czarodziejskimi niewidzialnymi sieciami?
Dudusiu, mamy niewidzialne sieci?
A oczywiście, że nie. Nie ma nic takiego. A poza tym nie są potrzebne, bo my Wystraszymy go i wyskoczy z wody.
To wszystko jest bardzo głupie.
Wystraszymy?
No właśnie, łososie są bardzo płochliwe. To znany fakt. Będziemy robić okropne miny i łosoś się wystraszy. Jesteś gotów?
Jasne.
1, 2, 3.
<laughs> A mówiliście, że to łososie są płochliwe?
Ach, przecież nie może być tak trudno złowić rybę. O, złapałem! O!
O.
Świetnie! Już nie musimy się uczyć. Rety! Spójrzcie na niego.
Myślisz, że uczony łosoś jest taki malutki?
Jasne, że to on. Ferdku, zapytaj go o coś, wie wszystko.
O, panie mądra rybo, proszę powiedzieć, czy pan wie pan, co ja dziś jadłem na śniadanie?
Tak, widzisz? Powiedział tak, on to wie.
Ja nic nie słyszałam.
Jeden bąbelek znaczy tak, a dwa bąbelki znaczą nie.
W porządku, więc co Ferdek jadł na śniadanie?
Łosoś mówi, że zjadł 6 jaj, placki, chleb z dżemem, wędzonego śledzia i owsiankę na mleku, pełen talerz.
O, to naprawdę niesamowite. Masz łososia, który wszystko wie.
Ferdku, przecież ty na śniadanie zawsze jesz to samo.
Nie szkodzi, Tasiu, nie wierzysz w moją rybę i nie musisz. Ferdek i ja zostawimy cię tutaj i pójdziemy się bawić. Przekonamy się, kto dostanie najlepszy stopień.
Ech, mam nadzieję, że naprawdę jesteś łososiem, który wie wszystko. Ech.
<clears throat> No dobra, panie mądralo rybo wszechwiedząca. Mam proste pytanie. Co mogę zrobić, by przekonać te wełniane poduchy, żeby przeskoczyły przez murek i zanurzyły pyski w zielonym pastwisku o nazwie Pyszne Jedzenie? Nie ma pośpiechu. Wiem, że to trudne.
Czas minął, panie rybo, i ma pan rację. Nie. One są beznadziejne.
Ferdek i ja bawiliśmy się przez całą sobotę. Wysyłaliśmy naszą rakietę w kosmos.
Ojej, po pomocy, Duduś, ratuj!
Trzymaj się, poruczniku Ferdek! Już śpieszę na ratunek!
Kapitanie, pośpiesz się, kapitanie! Wpadłem w ich kleszcze, nie mam sił się wydostać! O, kapitanie, Duduś, Duduś!
Dudusiu, zaczekaj!
<laughs> Wysłaliśmy nawet moją młodszą siostrę Melę w kosmos. Wspaniale się bawiliśmy, dopóki...
Ej, Ferdek, co robimy jutro?
No, wiesz, zwykle uczę się w niedzielę, ale teraz nie muszę, prawda?
Nie musisz! Mamy przecież mądrą rybę.
Ach. O rety, jestem taki głodny. Duduś, czekaj. Ja dziś wcale nie jadłem śniadania.
To co?
To znaczy, że łosoś się pomylił. Łosoś, który wszystko wie, się myli.
Nie przejmuj się tym, Ferdek. A co z niedzielą? Lecimy rakietą?
A, to jutro? Wiesz co? Chyba zostanę w domu i pouczę się do klasówki.
Ale Ferdku, nie musimy się uczyć. Łosoś w poniedziałek da nam odpowiedzi.
Dzięki, Dudusiu, ale lepiej będzie, jak sam dam dobre odpowiedzi.
Co? Ferdek! A co z wyprawą na księżyc? Musimy się policzyć z księżycowym potworem.
Duduś, Mela, kolacja.
Chodź, Dudusiu, mama woła.
No to ja też już pójdę do domu. Zobaczymy się w poniedziałek.
Ale Ferdku, co ja mam sam robić?
Jak chcesz, możesz się uczyć.
Znalazłem coś do roboty w niedzielę, ale w żadnym razie nie była to nauka. Co to, to nie. W końcu głowa ryby była tak duża, że musiało się w niej zmieścić sporo wiedzy. Uważałem, że z pomocą łososia odpowiem w poniedziałek na każde pytanie mojego nauczyciela.
A? Co tam przyniosłeś?
To jest rybka.
A, dobrze, siądź już. Zaraz rozdam wam dzisiejsze zadania. Nie będziecie mieli żadnych kłopotów z ich rozwiązaniem, o ile się uczyliście.
Albo jeśli macie rybę, która wygra wszystkie teleturnieje.
Życzę wam powodzenia.
Dalej, łososiu. Bierz się do roboty.
O, dziękuję, Ferdku. Jestem pewien, że dobrze ci poszło. Proszę, możesz usiąść. Dziękuję, Tasiu. Dudusiu, koniec. O, pusta kartka? No tak, tak, niestety.
Zawaliłeś klasówkę, dziadku?
Dostałeś jedynkę?
No niestety, tak, tak. Zawaliłem ten test, jak wy to mówicie.
O, rety.
A jak poszło Ferdkowi?
I Tasi.
Całkiem dobrze im poszło, tak. I nie dali mi o tym zapomnieć.
Ferdku, jaki stopień dostałeś?
Piątkę z minusem, a ty, Tasiu?
Ja całą piątkę, a ty, Dudusiu?
<laughs>
Bardzo przepraszam. Naprawdę myślicie, że tu jest czysto?
Nie.
Próbowaliśmy się wyłgać od ciężkiej pracy.
Co?
Zaraz posprzątamy.
I tym razem porządnie.
Co im się stało?
Zrozumieli, że bez solidnej pracy niczego nie osiągną. <laughs>
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenkę z tekstem Andrzeja Brzeskiego w opracowaniu muzycznym Eugeniusza Majchrzaka śpiewał Janusz Radek. Wystąpili Henryk Talar, Artur Kaczmarski, Grzegorz Wąs, Hanna Kinder-Kiss, Elżbieta Słoboda, Agnieszka Kunikowska, Iwona Rulewicz, Dorota Maciejewska, Krzysztof Strużycki, Anna Apostolakis, Krzysztof Szczerbiński i inni.
Zrobię coś z niczego.